Siemanko, z tej strony Limonka i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. Słuchajcie, na samym wstępie przepraszam, że nie ma odcinków, ale to dlatego, że jestem na wyjeździe, no wrócę i tak naprawdę będę tydzień znowu w domu i później znowu wyjeżdżam, więc te odcinki póki co będą trochę rzadziej. Przez to, że po prostu mam słaby internet, akurat zacząłem nagrywać, bo udało mi się zrobić tak, że mam dobry. Nie wiem, ile to będzie trwało, ale póki co mam nawet dobry internet. Dlatego w sumie przepraszam Was za to, ale na wstępie jeszcze Wam przypomnę, żebyście dali łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem na tym kanale, żeby nie przegapić żadnych kolejnych filmów. Poza tym subik z dzwoneczkiem bardzo mi pomagają, więc dziękuję wszystkim, którzy to robią lub za chwilę zrobią. No to lecimy tutaj zbieranie klejnotów. Gram Poco, bo muszę się uleczyć, tam ileś tam punktów obrażeń chyba, znaczy nie obrażeń, tylko życia, tam chyba ze 100 tysięcy, jakoś tak. Więc lecimy, tutaj się trochę grę przyciszę, bo strasznie mi ryczało do ucha. Okej, muszę wbić sobie ulta szybko na nich. Okej, i pyk, pyk. No to nie tak powinno wyglądać, ale dobra, trudno. Dzisiaj spróbujemy, może nawet nam się uda wbić sobie 42 poziom. Byłbym z tego bardzo zadowolony, bo obecnie mam 38, więc dzisiaj wbijemy sobie, słuchaj, no właśnie o tym mówię, propos internetu. Wbijemy sobie dzisiaj 40 poziom, czyli kolejny megabox na moim kanale, ok? Leczę się i dostała. Zginęła przynajmniej. Tyle dobrego, czy zginęła. No ale trudno, że ja też. Lecę po nich, lecę. O, ten Glej ma 4 i tu jest Karl z 3, no i mnie odepchnął. Jak... Aha, dobra, przez Penny strzelił. Znaczy strzeliła. No i tak to wyszło niestety. Ale lecimy. Okej, rozwalony. Więc wiecie, no jeszcze raz was przeproszę, że póki co nie ma tak odcinków często. Ale jak będę mógł, to w miarę możliwości będę nagrywał dla was jak najczęściej. Teraz nie ma, no bo mam ten słaby internet. Później jak będę w domu, to będę nagrywał codziennie, tak jak powinno to wyglądać. Dobra, ja się tutaj wyleczyłem i idę po nich. Dobra, ten Karl ma 9, strasznie się go boję. Znaczy nie, że 9 power cubesów, tylko wiecie, 9 tych gemów i boję się, że jak zginę, to przecież będą mieli 10 i odliczanie. A ja chcę wygrywać, nie przegrywać. Okej, dobra, jest tam. No kurde, bez jaj, bez jaj, proszę nie, proszę nie. Dobra, wyleczyłem się. Okej, o nie, oni mają odliczania, więc ja się leczę i ich podjeżdżam.
Okej, tam jest ten Karl. On masz 10. Idę go zabić. Szybko, chodź tu, gościu, zabiję cię. Zabiję, zabiję. Jest! Słuchajcie, była ostatnia sekunda. Ostatnia. No teraz już średnio to wyszło, ale może się uda dobiec. Przynajmniej mam nadzieję. Ten Karl ile ma? Za mało. No. Niestety ta gierka nam się nie powiodła, ale może w kolejnej się uda coś ugrać. Już nie ma co biec nawet. No, przegrana niestety. Trudno. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Wow, jak... O, zrobiłem to wyzwanie, słuchajcie. Więc sobie otworzę zwykłą skrzynię. A nie, nie skrzynkę, tylko doładowanie punktów. No to daję do Bulla, słuchajcie. I patrzcie. Przepraszam za te lagi, ale... 64 monety. Za co? Nie wiem. Trochę mam lagi, przepraszam, no ale... No właśnie, są te lagi i dlatego na przykład nie nagrywałem. O, tutaj mam, żeby wygrać 10 razy Rosą, żeby zadawać obrażenia na napadzie, żeby zabijać przeciwników na nagrodzie. Nie, wygrać nagrodę. Ciężkie te wyzwania, ale spróbuję zrobić to. To wyzwanko i to. A nie, nie mogę tam tego zrobić. No dobra, trudno. Dobra, słuchajcie, widzimy się, jak to zrobię. Dobra, słuchajcie, nagrywam dla was specjalnie akurat tą gierkę. Wiem, że miało być kiedy już zrobię to wyzwanie, ale jeszcze go nie zrobiłem. Patrzcie, jakie ja mam lagi. I ja na tym gram, więc mam nadzieję, że docenicie to, że się tak dla was poświęcam, dając mi łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. Bardziej bym chciał subika z dzwoneczkiem. Dzwoneczek nie musi być, jeśli nie chcecie dostawać powiadomień o moich filmach, ale możecie dać nawet to na żadne, ale jeśli chcecie mi pomóc, no to dajcie mi tego subika, bo to naprawdę bardzo mi pomaga i dziękuję każdemu, który to robi. W ogóle zginąłem, zagram jeszcze jedną rundę, może w tej wygram. Naprawdę nie jest łatwo wygrywać, mając aż takie lagi. Jak widzicie, ja ledwo chodzę, słuchajcie. Jeszcze internet zaczął lagować, no i cały czas laguje. Więc mam nadzieję naprawdę, że to docenicie, że się na tym dla was męczę, żeby to zrobić. No więc dziękuję, jeśli dacie subika z dzwoneczkiem. Albo po prostu subika i łapkę w górę. No dobra. Naprawdę nie jest łatwo iść. No dawaj, rozwal go, rozwal. Jest, udało się go rozwalić. Ludzie, naprawdę tutaj zrobienie jednego fraga to jest jakiś cud. Bo mega ciężko jest zabić kogokolwiek, mając takie lagi. Okej, muszę uciekać od niej.
Więc najpewniej, no postaram się, żeby te odcinki były codziennie. Ale jeśli jesteście nowi, jak coś, moje ogólnie odcinki mają lepszą jakość niż ten. Po prostu, no jestem na wyjeździe, no więc mam słaby ten internet. Bo tak naprawdę ten wyjazd jest, można powiedzieć, w lesie. No tam jesteśmy tuż obok lasu, więc w ogóle nie mam internetu. Wiecie, jak to jest internet w lesie, internet obok lasu. Jakaś masakra. Wow, dobra, uciekam od tej wieżyczki, bo jeszcze mnie wieżyczka No nie, wbiegłem, dobra. Już myślałem, że po mnie. O kurde. Przepraszam za słowa, ale rozwalam ją. Chodź tu, chodź tu. No, po mnie. Wiecie, jednak naprawdę widzimy się, jak to zrobię. Dobra, słuchajcie, to jest ta gierka. Udało się, zostało 4 zadymiarzy, czyli gra mi zalicza jako wygrana tę rundę. Więc super, gonimy teraz tą Jessie. O, szelka. Dobra. W końcu się udało, słuchajcie, takie realne to zajęło według mnie koło 20 minut. Cały ten challenge, czy nawet pół godziny, więc naprawdę no musicie zostawić łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem za to. Słuchajcie, też grałem specjalnie solo shutdowny, bo to jest dość łatwe. Oraz miałem też wyzwanie inne na solo shutdowny. Więc dostałem 1000 punktów, po raz pierwszy to widzę. I mam dwie skrzynie. Więc jeśli zostawicie łapkę w górę oraz subika, to trafię coś. Dobra, żartuję, ale zobaczymy. Otwieramy. I dobra, 5. No znowu 5, słuchajcie. Całe życie piątka. Straszny pech. A wiecie, jeszcze kupię to. Już wiecie, nie opłaca mi się. Naprawdę nie. Ale jest jeden plus. Chociaż ten jeden w dzisiejszym odcinku. Ulepszam Bulla na 9. moc, czyli mogę mieć do niego już gwiezdne moce w końcu. Więc mam nadzieję, że niedługo trafię jakąś do niego, bo skoro go ulepszyłem, to przydałoby się coś trafić, co nie? Byłbym naprawdę szczęśliwy, jakbym coś trafił. No jak nie, to trudno. W najbliższych odcinkach spróbujemy dojść do tego megaboxa, to jest za 45 level. Jeszcze później są gemy, no ale gemy to gemy, no to wiadomo. Za gemy można tylko mega skrzynki kupować. No to w sumie pewnie ten odcinek będzie miał tytuł, tam wiecie, że wbiłem Bulla na 9. moc, czy coś takiego. Dobra, no to ja się z wami żegnam, do usłyszenia, na razie i cześć.